Cześć ludziska, tu mówi Pozytyw, ja jestem Pozytyw. I to jest taki audiovlog, tak dobrze mówię? Na temat będzie trzy audiovlogi, trzy albo cztery. I każdy z nich będzie, dwa będą na pewno na ten sam temat, a drugie dwa będą albo jeden na inny temat. Więc tak, przedstawię wam tematy i przedstawię wam pierw tematy. Będzie o audiovlog o miłości, o związkach na odległość, to będzie jeden długi, podzielony na dwa party. I to będzie jeszcze tak, potem będzie o samobójstwach i o zaburzeniach emocjonalnych, po zerwaniu, tak? To będą cztery, dobrze. Więc tak, teraz będzie takie krótkie cięcie i zaraz wracam. Okej, już wróciłem. Więc część pierwsza filmiku będzie o miłości. Zacznijmy może od po kolei. Jakie wyróżniamy trzy rodzaje miłości, tak? Jeżeli chodzi o miłość, co ma związek z miłością? Orientacja, tak? Jakiej człowiek jest orientacji? Jest homoseksualizm, jest biseksualizm i jest heteroseksualizm. Hetero. Dobra. Rozpędziłem się. <laughs> Więc tak, nie mylcie i stop. Nie mylcie homoseksualizmu z bi... Nie, inaczej. Nie mylcie bi z homoseksualizmem. Bo homoseksualizm polega, że kochacie osobę tej samej płci. A biseksualizm to jest coś, co oznacza kochacie tą samą osobę, znaczy osobę tej samej płci i przeciwnej płci. Tak, tak. Jak to? Dziewczyna, chłopak, chłopak, dajmy na to, tak? Ty jesteś chłopakiem, kochasz dziewczynę lub chłopaka. Jesteś dziewczyną, kochasz chłopaka lub dziewczynę, tak? To jest biseksualizm. Bi. A homoseksualizm? Dziewczyna kocha dziewczynę, chłopak kocha chłopaka, tak? A hetero to każdy wie, że chłopak kocha dziewczynę, a dziewczyna chłopaka. Więc tak. Dlaczego tak zacząłem nawiązywać? Bo każda miłość jest inna, tak? Wy jeżeli uważacie się za tolerancyjnych, to jest pierwsze pytanie do was. Jak byście potraktowali kogoś, jakbyście dowiedzieli się, że wasz znajomy jest homoseksualistą albo biseksualistą? Tak? Ciekawy jestem tego. Jak byście się zachowali w stosunku do niego? Bo większość ludzi mówi, abym okopał mu mordę. Kurwa. Jesteś tolerancyjny, to nie byś nie okopał komuś mordy, tak?
Bo to jest bez sensu dla mnie, ale dobra. Dobra, to jest takie pierwsze pytanie, tak? Drugie pytanie. Czy waszym zdaniem, to już jest drugie pytanie do was. Czy waszym zdaniem miłość na odległość ma sens? Bo moim zdaniem ma. Bo byłem w kilkunastu związkach na odległość. Czekajcie, ze dwóch. Jeszcze ze dwóch. Cięcie. No. Byłem w kilkunastu związkach na odległość. No i każdy się rozpadł, ale nabrałem doświadczenia, że związek na odległość, mimo wszystko, że daleko ktoś może mieszkać, ale to jest tak, że po prostu ty wiesz, że jak się spotkasz z tą osobą, to cię nic nie będzie łączyło. Nie będzie, że nie będzie cię nic łączyło, jak mieszka koło ciebie, tak? Bo związki, które macie na przykład ze szkoły, tak? To po prostu widujesz tą osobę na co dzień i ona ci się nudzi, tak? A jak ci się nudzi, to w końcu coraz mniej kochacie się i zrywacie ze sobą. A potem są problemy, tak? I większość ludzi się zabija, tak? To jest kolejny temat, do którego będę chciał nawiązać, tak? Bo to jest moim zdaniem też do końca inaczej, ale dobra. Więc tak, to jest... Jak wy widzicie to związki na odległość, bo ja po prostu widzę związek na odległość tak, że masz kogoś, kochasz kogoś bardziej, coraz bardziej, z dnia na dzień coraz bardziej kochasz go, coraz bardziej byś chciał przytulić, a jak się spotkacie, to się przytulicie, wycałujecie i w ogóle. I się nie znudzicie. No i związki na odległość mają swoje plusy, że na przykład nie ma czegoś takiego, że się na okrągło kłócicie. Jak komu jesteście, jeżeli wierzycie komu, tej drugiej połówce waszej, to po prostu wcześniej czy później dojdzie do tego, że będziecie drużyną pierścienia, jak to moja nauczycielka powiada. To znaczy, że wyjdziecie za siebie. Więc to zależy od waszego sposobu patrzenia na życie też, tak? I chciałbym nawiązać do... To jest już drugie pytanie było. Trzecim pytaniem jest do was. Jakie? Jaki ty masz cel w tym vlogu, audiovlogu znaczy? Ja mam taki cel w tym, żeby wam uświadomić, że na przykład jak kochacie kogoś i ktoś z wami zrywa, albo macie problem, cholerny problem, to możecie komuś to powiedzieć, komu ufacie, nawet nauczycielowi, jeżeli jemu ufacie, tak? Wychowawcy, poloniście, komu chcecie, komu ufacie, tak? I po prostu ludzie, większość ludzi myśli, Ja i tak jest inaczej. Ja jestem człowiekiem takim, ja jestem skrytym dość mocno w sobie. Mam rzeczy, które ukrywam, nikt się nie dowie o tym, po prostu kogo nie uważam, tak? A na przykład powiem wam tak, że ja po prostu nie umiem mówić komuś, co o kimś sądzę, albo coś. Znając go 5 minut. Ja szybko ufam ludziom i to jest mój problem, tak? Bo ja wierzę, na przykład ufam ludziom, a potem okazuje się, że dostaję kopa w dupę, tak? Już było nieraz, tak? I po prostu mnie to denerwuje, tak? Ale no co mam poradzić? Jestem łatwowierny, ufny i nie... Dopóki się nie przejadę naprawdę na kimś, to nie nauczę się, tak? Życie musi mnie mocno kopnąć, żebym się nauczył. Jakie życie jest naprawdę. I w ogóle. Ale powiem wam tak szczerze, że często ludzie myślą o samobójstwie też, tak? Ja po prostu, no... To zaraz będę, bo kolejny filmik będę nagrywał. Jest dopiero 23:21, więc nie wiem, czy opublikuję ten filmik dzisiaj. Bo jest dzisiaj 13, jak ja to nagrywam jeszcze. Więc 14, 15, 16 na pewno filmiki się pojawią, jeżeli będę miał czas to wrzucić. No i po prostu ja nie rozumiem tego, że ludzie traktują ludzi materialnie. Ale dobra, to jest inny temat, na inny dzień, na inny odcinek. Wróćmy do tej miłości. No w końcu miłość jest dobra, tak? Ale kto zasmakuje, kiedy, jak ktoś zasmakuje miłości, ten się już, jeżeli dostanie i będzie miał złamane serce, to już nie będzie czegoś takiego, daje spokój z miłością, bo niemożliwe jest coś. Na pewno w podświadomość szuka tej drugiej połowki twojej, tak? Żebyś znalazł i był szczęśliwy z nią, ale nie zawsze tak jest. I nie zawsze ta osoba potrafi to docenić. Większość ludzie mówią, w telewizji jest mowa, o facet podawał się za kobietę i wykorzystał. Nie. Okej, może jest tak, ale powiem wam szczerze, że moje zauważenie jest takie, że większość przypadków, że chłopacy się wieszają albo coś, to jest wina kobiet, bo kobiety, jak to moja nauczycielka ładnie powiedziała, kobiety robią się takie, które one chcą rządzić tak jak kiedyś facet powinien. Kiedyś faceci rządzili, kobiety były, wierzcie. A teraz jest takie coś, że kobiety bardziej są, jak to moja nauczycielka powiedziała, a jest sama kobietą, kobiety są bardziej męskie niż faceci. Faceci się wciskają w rurki, czy ja do ludzi, którzy są chodzą w rurkach, ja nic nie mam, bo sam chodzę w rurkach.
Ja chodzę rurki, koszula, tak? I bluzka, ale powiem wam tak. Moja nauczycielka facetów nie podkreśliła nierówno, bo faceci mają prawo jak ubierać się jak chcą i w ogóle. Jeżeli chcą wyglądać, ubierać się jak dziewczyny, to się ubierają, proste. A jak się chcą normalnie ubierać, w sensie dresy, to jest ich sprawa. Chociaż ja nie toleruję dresiarzy, bo to jest... Możecie mnie zhejtować za to. Ja sam nie jestem dresiarzem i jeżeli będę miał syna albo córkę, no bym nie był zadowolony, jakby ona była dresiarzem, albo dresiarą, albo on dresiarzem. No i w rezultacie w najgorszym razie przyprowadzić mi dresiarza do domu, no to by było już ciężko, żebym był optymalnie nastawiony do tego, no ale co poradzić. No, subkultury to też mogę ruszyć temat subkultur, bo trochę wiem na ten temat, tak? Mimo że wy widzicie tylko we mnie nie wiem kogo, głupka, debila.